Witam serdecznie, Wanat44. Zauważyłem, że samczyk, który był na ostatnim unboxingu, bardzo Wam się spodobał. Desert Ghost Pastel Enchi. Nie tylko na mnie zrobił wrażenie, dostałem mnóstwo różnych wiadomości, różnych propozycji i tak naprawdę wszystkie zignorowałem, prócz jednego. A więc tak, wymieniłem się. Dokładnie, dokładnie tak. Praktycznie najładniejszy mój samczyk. Nie wiem, czy nie najładniejszy wąż, jakiego miałem przez chwilę na hodowli. Pojechał do Łukasza. Z początku oczywiście stwierdziłem, że nie ma takiej możliwości i się nie wymienię. No ale zastrzelił mnie jednym wężykiem, jednym zdjęciem. I niestety rozsądek wygrał, bo... Znaczy, nie mówię, że ten wężyk jest brzydszy, bo jest petarda. Jest to, możecie się domyślać, mój ulubiony gen. Ale on bardzo dużo przyspieszy u mnie na hodowli. Jeden jak i drugi, bo od razu mówię, że są tu dwa wężyki. Najpierw może przejdę do samczyka. Zobaczcie. Moglibyście powiedzieć, no cóż, pastel, niezła wymiana, co? Ale tutaj jest ukryte sedno. Sprawdzimy jeszcze dokładnie. Tu wszystko się zgadza. Zobaczcie. Ostatnia łuska przy kloace podzielona na pół. Jest to samczyk, praktycznie gotowy już. Piękny tak naprawdę. Samczyk pastel scaleless het. Ładne ma te rozjaśnienia, tak czy inaczej, jak na zwykłego pastela. Ten scaleless het robi fajną robotę z wężami ogólnie. Nawet nie mówiąc o formie super. Wygląda na zdrowego, pięknie odżywiony. I mamy wężyka, który mnie przekonał do całej tej wymiany. Zobaczcie. Samiczka Super Blackhead. Jeden gen w formie super, który robi z wężem taką robotę.
Coś wspaniałego. Samiczka dobrze odżywiona. Wygląda pięknie. Niesamowicie przyspieszy to wszystkie moje projekty, wszystkie moje plany, wymarzone węże, które chcę na przyszłość zrobić. Ten wężyk mi przyspieszy. Tak więc w żadnym wypadku nie żałuję. Oczywiście ciężko mi było się rozstać z tamtym. Przy pakowaniu tego samczyka Desert Ghost Enchi Pastel miałem mieszane uczucia, ale teraz już nie mam żadnych wątpliwości, że postąpiłem słusznie, ponieważ to są moje projekty, to są rzeczy, z którymi ja działam. Tamten projekt byłby bardzo długi, długoterminowy. Tutaj niesamowicie te dwa wężyki, ten samczyk Scaleless Head Pastel i ta samiczka Super Blackhead. Po prostu one są idealne do projektów, które planuję. Tak więc jeszcze raz wielkie dzięki, Łukasz, za wymianę. Dzięki wszystkim widzom za dotrwanie do końca materiału. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Bye.